Dodatek w Toca Boca e, e, z jakimś tam ośrodkiem, nie wiem, to jest przedszkole dla dzieci, chyba jo. E, I zobaczymy, jakie to są fajne dodatki. Co to jest? O, to jest jakiś leżak fajny. Ej, fajny to jest dosłownie. The best. E, takie coś dostaliśmy. Dobra, tu są takie łóżka piętrowe. To nie. To było z innym dodatkiem. Jakiś fajny stolik, jaki ekstra stolik. Ten jest taki zwykły, ale ten jest taki fajny. Um, tu mamy jakieś obrazy. Ej, ciekawe. Tu możemy zrobić łazienkę. O, tu jakieś A B C, nie wiem co tutaj. O, a tu jakieś magnesy, no to możemy też to powiesić. Nie wiem, co to jest ogólnie. E, te wieszaczki! A, one są słodkie! Czemu one są takie słodkie? Dobra, tutaj chyba nic się nie zmieniło, albo dostaliśmy tam roletę, ale nie wiem. Jeju, te dywany są takie cute! Taki... A, a ej, to jest fajne. Dobra. Um, szafeczki tutaj mamy, nie wiem, możemy tutaj zrobić szatnię taką jakby. Jakby taką szatnię, dobra, nieważne. No ogólnie ja nie buduję teraz przedszkola, to po prostu będzie pokazywanie rzeczy. Ale wanna! Ale fajna. Ej, jaram się tym dodatkiem, po prostu on jest taki super. Uuu, ej, fajne to. Ej, ciekawe. Umywalka jak w przedszkolu. Ten dodatek jest super, super. E, dobra, tu jest jakieś lustro. Dobra. Nie będę wszystkiego wyjmować. Pieluszki. Ale nowe sumotki dostałam. Jeju. Eee, kocham ten dodatek. Kochani, kocham ten dodatek. Uwielbiam. Słodkie. Dobra. E, tutaj mamy... Nic tu nie mamy do sprzątania. Może tutaj mamy coś... No, nie wiem, to chyba było w pewnym dodatku.
Jeju, takie butelki to powinni wcześniej zrobić. Ale one są ładne. A to co? Czekaj, zaraz to sprawdzimy. Bidon w ogóle. Fajne to jest. E, tutaj dostaliśmy jakieś to, to, lemoniadka, no super rzeczy. Super. Bardzo super. E, jedzonko. Uuu, to jakieś ciekawe. Ale śniadaniówka. To, to jest śniadaniówka? Czekaj, co to jest? Co to jest? Mogę się dowiedzieć, co to jest? Halo, chcę się dowiedzieć, co to jest. Nie wiem, co to jest, kochani. Nie powiem wam, bo ja... Albo to jest jedzenie. Ej, to jest jedzenie? Tak, to jest jedzenie. Ha. Ciekawe. A ja nie wiem, co to jest. <laughs> Tu mam jakieś żarcie. W ogóle te magniki takie pyszne wyszły. Ale chomcem. No to... Czekaj, tu mamy kuchenkę. Um, e, lofty z dodatek. A to co? Piekarnik mamy? Ale cute! Kubeczek to z małpką! Jeju, jakie to jest słodkie, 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 słodkie. E, to chyba jest ten stolik fajny nowy. Ej, fajny on jest. E, wózki! Dla dzieci. Jakie to słodkie. Ogólnie to jest tutaj dodatek, to jest jeszcze tutaj dworek taki. O, możemy tutaj postawić takie... Mogą się tu bawić? Na górze? Ale fajne. Zarąbiste. Jakie to jest? Ten księżyc! Ej, to słońce też jest fajne. To powiesimy może tam. I te gwiazdeczki. Ej, to jest taki, można zrobić dziecięcy pokój dosłownie. Ten dodatek jest zarąbisty. Już go uwielbiam. Tu na przykład to chyba to będzie. To jest fajne też. Jest coś... <laughs> Na zabawki! E, tutaj nic takiego nie ma. To już widziałam. Namiot! Nie wiem, po, po, położymy to tutaj. Tu, ale fajne. A ten. Uuu, a to jest z innego dodatku, ale ja go ogólnie nie widziałam tego z malowniczego jeszcze, więc no. Jestem w tył, w tyle w tą stoką. Ale może poduszki.
Ej, ten dodatek jest zarąbisty. Uwielbiam go. A to co? Czekajcie. A to można rysować! Ej, o, to jest super. O, tutaj nagrywamy dla was filmik. A to co? Jakieś zabawki. Flecik. Ale bęben. E, tutaj mam jakiś głośnik, znaczy radio. Jaka muza? I niesłyszalna jakaś. A nie, jest jakaś. Ale słabo słychać. A ta muszla też fajna. O, ale to jest piękne. Ale makiety takie. Książeczka taka piękna. Ej, ja tu... Ojej, jakie to słodkie, słodkie. To jest ładne. Eee, tutaj mam coś. Jakieś tam przybory. Ej, ciekawe. Chyba pierwsze tutaj. Na zabawki. Ej, ta gra jest fajna. Klikamy. Nie ugryziemy. No ej! Czemu się pan... Pan... Dobra, nieważne. E, jakiś piasek. Odkopaliśmy właśnie dinozaura, widzowie. Dobra. O, bujawka! Czekajcie, a ja też mogę się tu pobujać? Buju, to się pobujemy. E, kaczor. Gałąź, gałąź, nie, nie kaczor. Um, a to co jest? O, na ząbek pewnie. Okej. Ale zniszczenie, jeju. Jeju, ja to muszę dosłownie ten dodatek jest zarąbisty. Ja go uwielbiam. Plac zabaw dosłownie można zrobić. Ej, może kiedyś zrobię plac zabaw? Drabinka tu jakaś, jeju. I love this dodatek. Uwielbiam. Super. Super, super. A tu coś mamy. A to są te takie. Ten dodatek niby też jest. Ten dodatek też jest nawet spoko. A to sprawdzimy. A to co sprawdzimy, co to jest. Uuu, ciekawe. E, okej.
Rowerki. Jakieś... Okej, tu nic nie widzę takiego fajnego. Tu widzę takie gadżety morskie, chyba były w tamtym nocku. O, w ogóle te, te koce piknikowe. Ogólnie ja park miałam, ale w ogóle nie miałam rzeczy, więc no. Więc to mi się nie podobało, ale... Ja uwielbiam po prostu ten dodatek, już kocham go. Jest chyba moim ulubionym. Dobra, tam już jest. Dobra, dobra. Nie będziemy tutaj robić takiego hałasu. Zrobimy tutaj taki <laughs> trochę hałas. Ale ładne kwiatuszki. Yy... Dobra, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. I do następnego odcinka. A, miałam sprawdzić oczywiście to. Ej, gdzie to się nalało? To się nalało. Czekajcie, muszę jakiś kubeczek wziąć. Albo tu mamy kubeczek, czekajcie. Tu mamy kubeczek taki dla dzieci. Mmm, pyszne kakałko. Chyba to jest kakałko, ale nie wiem. Dobra, zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No i do następnego odcinka. Pa!